Cześć Przemku, cześć kochanie, witam Was.
Witam.
Dzisiaj przed nami trzecie prawo hermetyki. Jest to bardzo konkretne, krótkie, rzeczowe prawo wibracji. Prawo wibracji mówi nam, że wszystko, co nas otacza i my sami, jest w ruchu, wibruje. Taką prawdę nam przekazano wiele tysięcy lat temu. A w dziewiętnastym wieku potwierdziła to nasza fizyka współczesna, materialna fizyka, która odkryła, że gdy zagłębimy się w naszą materię głębiej i głębiej, to te najmniejsze cząsteczki w atomach, elektrony, protony i jeszcze mniejsze i mniejsze i mniejsze, to wszystko wibruje. I właśnie trzecie prawo Hermesa mówi, że wszystko jest w ruchu, wszystko wibruje, ponieważ wszystko jest stworzone z energii. Tak jak wibruje elektron, proton i te wszystkie najmniejsze cząstki, tak podobnie wibrują nasze emocje, nasze pragnienia, wibrują nasze, nasze odczuwania. Ponieważ to wszystko jest energią, formą energii. Czyli znajdujemy się w przestrzeni, gdzie wszystko jest w ruchu, wszystko jest wibracją.
Czy dlatego tak łatwo wszystko na nas oddziałuje, że tak łatwo nas wyprowadzić z równowagi?
Oczywiście, tak jest, bo jesteśmy w oceanie wibrującej energii i trzeba sobie to doskonale w miarę możliwości jak najgłębiej zrozumieć. Jeśli wszystko wibruje, i materia wibruje, i nasze myśli wibrują, nasze emocje wibrują, no to oznacza, że na te nasze stany mentalne, stany emocjonalne możemy podjąć próbę wpływania. Możemy podnieść wibracje naszych emocji.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, jeśli mam ogród, w którym mam na przykład nasadziłem sobie piękne kwiaty, to ten kwiat jako roślina również wibruje i ja podchodząc do niego, podziwiając ten piękny, na przykład rozkwitający kwiat, już od razu podnoszę swoją wibrację, bo moje serce gdzieś tam się raduje, obcuje z czymś pięknym, tak? A jeżeli ja mam wokół domu śmietnik, jakieś składowisko, nie wiem, odpadów albo rzucam tam jakieś żelastwa, to obniżam swoją wibrację, tak? Ponieważ otaczam się takimi...
No Przemku, to jest doskonały przykład. Ogród w kwiatach. Łączysz się jak gdyby automatycznie, Z łatwością z tym pięknym ogrodem. Czyli twoje myśli, twoje wibracje są pełne radości, gdy przebywamy w takim, w takiej przestrzeni, gdzie jest harmonia, gdzie jest piękno, a gdzie jest bałagan, brud, no to nasze wibracje, można by powiedzieć, automatycznie obniżają się. Lub żeby utrzymać te nasze wibracje w dobrym nastroju, musimy wykonać większy wysiłek. Wszystko łącznie z nami wibruje. Myśli wibrują. Hermes powiedział, Trismegistos, że kto pojął prawo wibracji, ten dzierży w sobie berło mocy. Kto pojął w sobie prawo wibracji, ten dzierży w sobie berło mocy. To oznacza, że jest w tym prawie głęboka, głęboka prawda, którą trzeba zgłębić. Trzeba do niej dotrzeć. Prawo wibracji. Wszystko wokół nas i w nas wibruje.
Ja tu widzę pewną taką delikatność tego wszystkiego, to znaczy, jeżeli wszystko wibruje, to wszystko jest podatne na działanie wzajemne. Czyli jak niektórzy mówią, że jestem jak skała, nic tak. mnie nie rusza, to to jest chyba tylko taka maska, prawda? Bo taka po...
Jasne. I tu dotykamy e, takiego pięknego określenia, które płynie wprost od Hermesa Trismegistosa. Jedyną stałą, która jest w nas i wokół nas, to jest świadomość, że wszystko jest w ruchu.